Fajnie było, żeby był w tę stronę, co trzeba. Zakładacie, o, piszczy już. Zakładacie sobie tu. Potem po prostu podsuwacie. Powinien się włączyć. Powinien zacząć piszczeć. O. No i teraz powinien być. I mamy aplikację. 45 pulsu! Ej, dobra, ja chyba zdechłam. <laughs> Jestem martwa! Co jest? Ja nie żyję. Miałam 30 i żyję. O, 53, dobra. Dobra, podnosi się. Penes się sam podnosi. No mierzy puls. Nie, to chyba mierzy centymetry w pewnej części mojego ciała. Czekaj, jeszcze sobie... Ugh. Trzeba to... O! Takie posiedzenie na kiblu miałam. Czekaj, bo on musi się uruchomić. Okej. No i... Cześć RGB, rośnij! Co jest? Cześć Phoenix City. Okej. Scanning. No information. Connecting. Czekajcie, muszę się połączyć. O, już 84, dobra, to działa. A co to było za powiedzenie? A co to było?